Cześć kochani, witam Was jeszcze ze Szwajcarii, ze słonecznej Szwajcarii. Dzisiaj postanowiłam wziąć przerwę w pracy i ruszyć w górę. Naszym celem będzie Saxer Lücke i Walensee. Zobaczcie, bilet możemy tutaj kupić, kosztuje 18 franków, czyli około 15, nie, około 20 dolarów w jedną stronę. Tu jest Żani. Halo Żani. I w jedną stronę kosztuje, zobaczcie, 18 franków, dwie strony 36 franki. Czyli to jest w dwie strony około 40 dolarów. No i jest drogo. Kochani, właśnie dojechaliśmy do Staubern. Tym wyciągiem dojechaliśmy do miejsca, które nazywa się Staubern. To było około 8 minut i właśnie 20 dolarów w jedną stronę. Wzięliśmy ten wyciąg z tego względu, że mamy bardzo dużo do chodzenia później po górach, a nie mamy aż tak dużo czasu, więc i podejście jest bardzo, takie bardzo strome właśnie na Staubern, więc naszą wędrówkę zaczniemy od Staubern. Zobaczcie, tu jest Staubern. No i dotarliśmy do Saxer Lücke, to jest około 40 minut spacerkiem z Staubern do Saxer Lücke. Żeby dostać się tutaj do Staubern, trzeba dojechać do Sevelen. Sevelen to jest z autostrady, jest zjazd na Sevelen. To jest kanton St. Gallen. Słuchajcie, ja mieszkam w Altstettenie. Z Altstettenu to jest jakieś 20 minut samochodem do Sevelen. Później już jest oznaczona droga do Staubern. Stamtąd można albo wejść na Staubern, albo wjechać banem, tak jak to my zrobiliśmy, i zacząć wędrówkę całodniową po tutaj właśnie Alpach, Alpsteinu i Appenzelleru.
Tu właśnie Saxer Lücke jest jeden z takich najbardziej fotograficznych miejsc w Szwajcarii. Ja zawsze oglądałam zdjęcia na Instagramie, na Facebooku i zawsze chciałam tutaj dotrzeć, ale tu nie jest aż tak łatwo dotrzeć z tego względu, że wiosną to jest bardzo wysoko i wiosną jest zawsze śnieg i nie można tutaj wejść, więc ja już próbowałam kilka razy, ale zawsze było za ślisko, za śnieżnie, więc nie udało się nigdy wejść. To jest moje pierwszy raz tutaj. Przejście ze Staubern tutaj na Saxer Lücke jest bardzo, bardzo łatwe. Jest troszeczkę podejść w górę, w dół, ale naprawdę z tymi wszystkimi tutaj wędrownymi ścieżkami, które są w tej części Alp, gdzie ja jestem, to powiedziałabym, że to wejście jest bardzo łatwe. Oczywiście nie trzeba płacić za ten wyciąg, można wejść na górę, to jest około 2 godziny. Podejście jest ale ciężkie, naprawdę jest dużo, tak właśnie na górę się wchodzi. My zrobiłyśmy też zakupy w supermarkecie, żeby nie wydawać pieniążków już tutaj na restaurację, bo jeden posiłek kosztuje 25 do 30 dolarów, więc żeby zaoszczędzić, zrobiłyśmy zakupy w supermarkecie i będziemy tutaj piknikować na świeżym powietrzu. Kochani, doszliśmy do Saxer Lücke. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Co prawda oglądałam wiele filmów na Instagramie, na YouTubie i zdjęć i to troszeczkę bardziej oszałamiająco wyglądało, ale no widoki są przecudowne. Droga jest bardzo łatwa, jest sucho, mało ludzi, więc idealne warunki do chodzenia po górach. Bardzo polecam Wam to miejsce, to się nazywa Saxer Lücke. Zobaczcie. Z Saxer Lücke będziemy szli na Falensee, to jest jedno z najpiękniejszych jeziorek tutaj w Szwajcarii. Jest takie jedno z najbardziej instagramowych też. Tutaj nie szłam jeszcze na to jezioro stąd, więc nie znam dokładnie drogi, widać je, więc nie powinno być daleko. Spytaliśmy się tutaj ludzi po drodze, ile czasu to zajmie. Powiedzieli 20 do 30 minut, no ale powiedzieli też, że stąd, tutaj właśnie z tej huty, na której byliśmy, ze Staubern, tutaj to jest też 30 minut, no my potrzebowaliśmy godzinę, więc robimy po prostu dużo przerw na zdjęcia, rozmawiamy, no i mieliśmy jeszcze przerwę na śniadanie.
No weszliśmy na takie miejsce, gdzie właśnie jest taki instagramowy punkt, gdzie najlepiej widać ten Saxer, ale było bardzo, bardzo niebezpiecznie. Wchodziłam na rękach, zobaczcie, moje ręce są takie czarne. No ale słuchajcie, już tyle rzeczy się dla fajnych fotek zrobiło w życiu, że wejście na taką malutką górkę to nie był problem. Problemem było to, że było bardzo mokro i jeden zły step mógłby spowodować runięcie w dół. Więcej niż dwie osoby by się tam na tym cypelku nie zmieściły, no ale mi się udało. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało zdjęcie. Doszliśmy do Falensee, jest przepięknie, przepięknie. Z Saxer Lücke to było około godzinki drogi w dół, nie było wiele ludzi. No trasa jest troszeczkę trudniejsza niż tam na górze, ale myślę, że dla każdego. Pamiętajcie, dojechać można. Tutaj można się dostać albo właśnie nawet z Seealpsee, z Wasserauen. Można zrobić taki właśnie Wanderung, taki szlak z Seealpsee, Sämtisersee i Falensee. Można się tutaj dostać też z Hoher Kaster albo tak jak ja, z Saxer Lücke i właśnie z tego miejsca, gdzie ja zaczęłam. My dojechaliśmy do Staubern, później takim właśnie tym wyciągiem wjechaliśmy na górę i teraz już 2-3 godziny chodzimy i pstrykamy zdjęcia, więc naszego czasu w ogóle nie liczcie. Jest zapisane z Staubern tutaj 2 godziny. No my troszeczkę dłużej zrobiłyśmy, bo się zatrzymywałyśmy, żeby popykać, fajne foty zrobić. Wspinałyśmy się na takie małe pagórki, troszeczkę niebezpieczne, żeby właśnie fajne ujęcia mieć. Dużo rozmawiałyśmy, więc my tą trasę pokonujemy wolno, ale jak najbardziej ją polecam, jest przepiękna. Myślę, że druga najładniejsza w całym tutaj Alpsteinie, więc zapraszam serdecznie. I jak Wam już kiedyś mówiłam, wcale chodzenie po górach i Szwajcaria nie musi być droga, ponieważ tak naprawdę no my wzięliśmy ten wyciąg, który kosztuje 16 franki, 18 franków w jedną stronę, ale można na tą górę wejść, to zajmuje 2 godziny w jedną stronę, więc jeżeli nie chcecie wydawać pieniędzy na chodzenie po górach, nie bierzcie wyciągu, wejdźcie na górę. Cała trasa to może by była jakieś 8-9 godzin, więc naprawdę cały dzień byłby zajęty, ale nie musicie wydawać na to pieniędzy.
Są dwie restauracje po drodze, ale też nie musicie w nich nic kupować. Możecie zrobić w supermarkecie zakupy i po prostu tak jak my po drodze zjeść coś. Jest bardzo cieplutko dzisiaj, już nie pamiętam, kiedy taka fajna pogoda była w Szwajcarii, bo jednak ta pogoda jest okropna. No ale ja się nie przejmuję, ponieważ już za miesiąc przeprowadzam się do Afryki, więc może tak ciepło będę miała już na zawsze, kto wie, więc cieszę się każdą pogodą już tutaj, zimnym, ciepłem, już jest nieważne to dla mnie, ponieważ i tak wybrałam ciepłe kraje, Afrykę i no zobaczymy, jak to będzie. Co prawda nauczyłam się nie planować za dużo, więc na pytanie, ile w tej Afryce zostanę, nie wiem, może miesiąc, może całe życie. Zobaczymy, co przyniesie jutro. W każdym razie teraz pracuję bardzo dużo, żeby zaoszczędzić troszeczkę pieniędzy, bo to nie wiadomo, jak to będzie, ale chcę mieć taki komfort w życiu, że jeżeli będę chciała moje życie zmienić, to będę miała pieniądze na to. Dlatego, mimo tego, że będę pracować w Afryce, chcę mieć zaoszczędzone pieniądze na koncie, żeby jak coś się stanie, będę mogła zawsze liczyć tylko na siebie i sama sobie poradzić. Co do alpejskich jeziorek, one wyglądają przepiękne, są naprawdę tak ukryte, ale nie polecałabym, żeby się w nich kąpać, ponieważ woda jest bardzo, bardzo zimna. Kilka razy próbowałam zamoczyć nogi i wyobraźcie sobie, czułam, jakby były sparaliżowane. Nie czułam już nic, było tak zimno. Ta woda ma naprawdę troszeczkę ponad plusem, więc nie polecam się w takich jeziorkach kąpać. My już wracamy, bo już jest druga godzina, a ja o 6 muszę już być w pracy, więc wracamy już teraz prosto, nie zatrzymujemy się na żadne zdjęcia, na pogaduchy, na herbatki, kawki, więc zmykamy na górę i do zobaczenia niedługo. Postaram się jeszcze nagrać Wam jakieś odcinki ze Szwajcarii. Będę stale nagrywała, montowała stare odcinki, które mam z Afryki. Mam jeszcze kilka odcinków z Bali, może też uda mi się jeszcze je zmontować, tylko właśnie zmontowanie takiego odcinka zajmuje mi bardzo dużo czasu. Starałam się to tłumaczyć jeszcze na angielski, ale myślę, że zrezygnuję z tego, bo przetłumaczenie jednego na odcinka na angielski zajmuje mi po prostu kilka godzin i nie mam na to czasu. Marzeniem jest też napisanie zimą książki, podróż dookoła świata w czasie pandemii. No nie wiem, jak mi się to uda ze względu na czas, bo też będę bardzo, bardzo busy, no ale zobaczymy. Ale jeszcze mam jedną niespodziankę, jeszcze odbędę przed Afryką jedną wspaniałą podróż. Odwiedzę miejsce, które już jest od zawsze było na mojej bucket list. Jestem pewna, że nie macie pojęcia, gdzie lecę, ale już niedługo się dowiecie. Życzcie mi powodzenia. Trzymajcie się, miłego popołudnia. Pozdrawiam Was ze szwajcarskich Alp.